Cześć kochani, dobry wieczór. Pewnie będziecie oglądać to za białego dnia. Chyba że ktoś spać nie może, tak jak ja. Kochani, no mam tej roboty naprawdę masę. Takiego odcinka jeszcze nie nagrywaliśmy. O tak późnej porze jeszcze się z wami nie witałem. Także gorąco, cieplutko was witam. Siadam zmęczony po całym dniu, cały dom śpi. Cichutko, jak makiem zasiał. Chciałem podgonić jakiś odcinek, dlatego że dzisiaj nic nie nagraliśmy. Nadusia dzisiaj została pierwszakiem. Nie będziemy zamieszczać żadnych filmików z tego wydarzenia. Mamy nagrany materiał, ale to na pamiątkę dla niej. Kiedyś podrośnie, to sobie popatrzy. W każdym bądź razie pan prezydent naszego miasta ją, no, brakuje mi słowa, ołówkiem tym nie nominował, tylko kochani, nie powiem wam, która jest godzina, ale jakbym powiedział, to byście zrozumieli, skąd moje zmęczenie. Natomiast no, nominował ją na ucznia, tak? Nie nominował, mianował na ucznia, pasował, o to było pasowanie. Kto tu jeszcze nie śpi? Wierzcie mi, że naprawdę jest późno, już powinniście spać, rano szkoła. Jest czwartek w nocy, filmy idą ze sporym opóźnieniem. Za 3 dni będziemy grać chyba ostatni turniej na dworze, tym razem jako Żaki w Węglińcu, czyli z rocznikiem 2006. Z rocznikiem 2004 pograliśmy fajnie. Filmy już są na stronie. Natomiast ja, kochani, chciałem otworzyć dwie przesyłki. Jedną z pieniążkami, ze środkami, czyli jak zwykle poza kolejnością otwieramy paczkę, w której są środki, ale też otwieramy ciągle wymiany. I teraz mam tutaj, słuchajcie, od Pawełka, tylko czy to jest ta przesyłka od Pawełka? To jest chyba ta. Oj, oj, bo od Pawełka miałem przesyłkę. Zdaje się tak, że to jest przesyłka od Pawełka. Słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, był taki unboxing. Pawełek wysłał nam kiedyś piękną koszulkę Olympiakosu, Pireus, Giovanni. Ulubiona Gutka koszulka. Muszę wam powiedzieć, że wczoraj do 1-0 śledziłem. Olympiakos robi niesamowite rzeczy. To, co wyczynia w tej chwili, no mają pakę. Będę trzymał za nich kciuki, będę im kibicował. Jeżeli ktoś po grecku rozumie, to powiem Kalispera, Tikanis, Kalaisi, Miachara. Troszkę po grecki liznałem w życiu. Miałem okazję być w Atenach.
W każdym razie Pawełku. Paweł W. z Rawy Mazowieckiej, czyli nie tak dawno byliśmy niedaleko Ciebie. Otwieram Twoją przesyłeczkę. Długo i cierpliwie na nią czekałeś. Słuchajcie, ta przesyłka jest kochani, jeszcze z września. Natomiast to jest jakby dokończenie przesyłki tamtej. W tamtej przesyłce, pamiętacie, Gustek dostał piękną koszulkę. Natomiast ja w tym momencie otwieram przesyłeczkę od Pawła. Pawełku, jestem cały niecierpliwy, co to może być, dlatego że potrafisz zaskakiwać. Mówię cichutko, żebyśmy nie zbudzili rodziny. Myślę, że na tyle głośno, że słyszycie. Najwyżej troszeczkę podgłośnijcie sobie telewizorki. Nie będę głośniej krzyczał, ponieważ nie chciałbym pobudzić rodziny. Niech ona odpoczywa rano, wszyscy wstają do szkoły. Aha, ja będę... Coś się tu dzieje dziwnego, słuchajcie, ja nie. Znowu, Paweł, przesadziłeś. <laughs> Słuchajcie, szok. Zaraz tam pójdę. <laughs> Załamałeś mnie znowu. Słuchajcie, kochani, zaskakujecie nas na każdym kroku. Kochamy to zajęcie, uwielbiamy to robić. Jesteście mega i tyle. Kochani, jestem jutro w domu rano, dlatego że Kudłaty jest troszkę przeziębiony. <laughs> Słuchajcie, nie, niemożliwe to jest. Słuchajcie, ja cię kręcę, Paweł. <laughs> No właśnie, przesadzaj. Słuchajcie, to jest koszulka Irlandii. Tej samej Irlandii, która tak się zakochała w euro, w naszych Polakach. Macie wspaniałych kibiców. Słuchajcie, ja jestem w koszulce naszej chuligańskiej, tak? Powiedzmy z Zagłębia, ale już się przebieram. Już idę, słuchajcie, zaraz zobaczycie niesamowity szok. Irlandia ma piękne zielone barwy. Ja mam piękną koszulkę teraz na sobie, ale Pawełek daje się ognia. Ja cię kręcę. Kochani, no będziemy mieli... <laughs> Ale odjazd, kochani, oryginalne Ambro, Ambro, Umbro z Irlandii. Powiem tak, jeszcze ja się nie widziałem w tej koszulce, a wy już widzieliście, także jak to leży? Super, nie? Chyba lepiej jak tamto, tamto takie napakowane jest. Nie, kochani, to jest niemożliwe. I Pawełku, co ty, kochany, masz sklep z ciuchami? Kochani, spróbujcie zgadnąć, co to za barwy. Co może być zielono-biało? Ja znam tak, Sporting może być, może być. W Grecji też jest klub, który tak gra, Panathinaikos.
Ale my jesteśmy, słuchajcie, na wyspach. Uwaga, <laughs> Celtic Glasgow. Samarasa koszuleczkę mamy, słuchajcie. Nie, no niemożliwe. Nakładam tą również. Albo inaczej, pół filmiku będę w tej, pół w tej. Wojtek, zawstydziłeś mnie, co mam powiedzieć? Niesamowity jesteś. Słuchajcie, nie mam żalu do Celticu, że odpadła Legia. To po prostu z Legii ktoś dał ciała, no. To było nie do pomyślenia, jak można było wpuścić zawodnika. Słuchajcie, ten sam Vrdoljak, który nie strzelił dwóch karnych, jakby je strzelił, to ten walkover też by nam nic nie dał, bo gralibyśmy dzisiaj my w Lidze Mistrzów. Natomiast coś z tymi karnymi Vrdoljaka jest na rzeczy, bo wczoraj znowu nie trafił karnego. Może jest dla pana Berga, trenera, to informacja, że może trzeba coś pozmieniać. Może trzeba szukać jakiegoś kopyta. Słuchajcie, niesamowite. Zaraz się ubierzemy w ten Celtic, ale pół filmu będziemy w tym. Pawełku, jesteś mega facet. I tyle tutaj takie ciekawostki na mnie czekały. Słuchajcie, ściągam karton, żebyście mogli lepiej widzieć. Bo będę zasłaniał to, co tu jest. O, ja cię kręcę, Pawełku. Jedziemy, kochani. Jedziemy z kartami. Widzę, że z pięknymi kartami ze starszych edycji. Słuchajcie, oby się im nic nie stało. Boże, bo widzę, że... Słuchajcie. Ach, to toploaderek. Wiesz, jak się wystraszyłem, że taką piękną kartę Chielliniego, tego samego Chielliniego, którego Suarez pogryzł, kleiło mi się, a to mi się kleiło od tej taśmy. Słuchajcie, ale to jest na szczęście w toploaderku. Także słuchajcie, rozcinam w tym momencie. Uff, zrobiło mi się naprawdę gorąco, słuchajcie, że piękna karta. Ale przygotowałeś to pięknie. Całe szczęście, że to toploaderek i da się, kochani, to umyć ciepłą ściereczką, ale nie trzeba aż tak zabezpieczać. Szkoda. Zobaczcie, szkoda tego toploaderka. Natomiast piękny Misimowicz, słuchajcie, z Werderu Brema, to jest z 9-10 z Champions League. Piękna karta. Słuchajcie, kolejna piękna karta. Właśnie ten Chiellini pogryziony przez naszego Suarezka. Jakoś tak nie bardzo mam żal do Suareza za to, że gryzł. No, facet nie umie, tak odreagowuje emocje, natomiast umiejętności jego jakby wybaczają. Słuchajcie, nie będę jej wyciągał z toploaderka, ale to jest piękny Chiellini fans faworyt. Również z edycji 9-10. Tu mamy, kochani, troszeczkę miksa bazowego.
Również edycję 9-10 w bardzo fajnym stanie. Całe szczęście, słuchajcie, karty w pięknym stanie, nic im się nie stało. Wystraszyłem się, jak wziąłem to do ręki, że coś tam będziemy mieć jakąś katastrofę. Aha, i dzisiaj przyszła jedna paczka. Przyszła paczka Pawła Eł i jest napisane, że są środki. Dyskretnie, fajnie, są środki. Czyli ta paczka też pójdzie do szybkiego odstrzału. Dlatego, że jak są środki, kochani, otwieramy poza kolejnością. Tutaj środków nie ma, ale to jest dokończenie przesyłki, którą kiedyś zaczęliśmy. Ja też teraz mam piękną koszulkę, tak jak Gutek. Pawełku. No, dziękuję pięknie, no. Ja też nie bardzo umiem takie prezenty przyjmować, kochani, także mi jest tak sobie. Słuchajcie, tu jest napisane tak, naklejki Ligi Mistrzów 9-10. I do tych naklejek się teraz dostanę. I do tych naklejek się teraz dostanę, kochani. Zobaczymy, co w tych naklejkach jest. Fajne, takie duże, ludzie, jak to przystało na 9-10. Wziąłem już wszystkie. I teraz, kochani, zobaczcie, co to za naklejki z 9-10 są. Przydałoby się to prześledzić z bliższą kamerą. To jest, słuchajcie, ach, finał Madryt w 2010 roku był finał w Madrycie. Teraz macie, patrzcie, Stuttgart, VfB. Teraz są bazowe karty, których nie będę komentował, znaczy naklejki, przepraszam. Polecę tylko szybciutko do świecących, ale o, jest FC Uniera Urizezzini, Football Club Uniera. Co to za klub jest? To jakaś włoska, słuchajcie, czego ja sobie nie przypominam? Nie przypominam sobie, kto wtedy wystartował z Włoch, aż będę musiał sobie to sprawdzić. Dobra. A może to ta godzina, że nie rozpoznaję, bo tu zobaczcie teraz, a nie, no Maccabi Haifa to jest klub z Izraela, z tam, on startuje w UEFA, ale to już jest, słuchajcie, tam, no, to już jest tam blisko Afryki. Azji, Afryki na dole, czyli Izrael. Maccabi Haifa tam jest, tak? Tam jest jeszcze jakiś taki znany klub. Apoel, słuchajcie, Apoel, który w tym momencie gra w Lidze Mistrzów z Cypru, zdaje się Apoel Nikozja. Jest FC Zurich, szwajcarski klub. Godło. Lecimy dalej, słuchajcie, no piękne bazóweczki, ładnie poukładane. Nie chciałbym ich tutaj, słuchajcie, z Besiktasu, ale lecimy, słuchajcie, pod coś świecącego i mamy tutaj, ach, Debreczyn, też słuchajcie, 9-10, Debreczyn, nasz słoweński. I teraz lecimy dalej. Słowiański, nie słoweński.
I teraz mamy, słuchajcie, Buffona. Piękne naklejeczki z edycji 9/10. No już jakiś czas mają. Idę dalej, kochani. Co my tutaj mamy? Oj, będziemy wyciągać z tego kartoniku i wyciągać. Tu mamy, słuchajcie, dalej naklejki 9/10. Kurczę, Pawełku, nie wiem, jak to się stało. Pochwal się potem pod filmikiem, czy masz już cały album uzupełniony z 9/10 naklejek. Bo my, powiem Wam szczerze, mamy naklejek sporo, ale czasu, żeby uzupełniać, nie mamy. Także lecę pitem, ale teraz, słuchajcie, będziemy mogli chyba popracować. I tu widzę Atletico i Drezno. No, pięknie. No, mój Olympiakos, który naprawdę lubię. Lubię Olympiakos, lubię Pireus, lubię Panathinaikos, a te kluby nie za bardzo się lubią. Oba są z Aten. Olympiakos jest z Pireusu, czyli tam, gdzie jest port, dzielnica portowa. To jest coś podobnego chyba jak w Hamburgu jest taka relacja St. Pauli i HSV Hamburg. Oba kluby są z terenu Hamburga. Natomiast St. Pauli to dzielnica i tam też nie zawsze jakieś wielkie I love you było. Słuchajcie, jest Porto, piękne godło. Lecę dalej, lecę dalej, czekam, aż nam się coś jeszcze zaświeci. Słuchajcie, świeci się, świeci. Jestem zmęczony, ale cieszę się, że jeszcze mogę z Wami ten odcinek zrobić. Taki spokojny właśnie odcinek, nie biega kudłaty, nikt nie krzyczy, wszyscy sobie na górze śpią. Słuchajcie, tutaj z Barsy mamy Pujola, Raula na koniec i Terriego. Taki deserek troszeczkę. Super. A co my tu dalej mamy? Wyciągamy, kochanie, dla kudłatego do niszczarki, czyli nie ruszamy ich. Kudłatego niszczarka jest tam na oknie. Może jutro zrobimy odcinek. Nie pokażę Wam, jakie karty będziemy niszczyć, dlatego żeby nie psuć wizerunku jakiegoś fajnego piłkarza, bo to nie jest akcja wymierzona przeciwko piłkarzom, tylko zniszczonym kartom. Fajnie, że oddajecie je do pocięcia kudłatemu, a nie dajecie do wymian kolegom, bo z szacunku do swoich, słuchajcie, znajomych kolekcjonerów nie wolno takich kart dawać. Chyba że ktoś z góry wie, bardzo mu zależy na karcie, nigdzie nie może jej zdobyć. Czasami sami Wam nawet proponujemy, mówimy, że mamy jakiś tam lekko zniszczony, lekko przepracowany i część z Was czasami chce takie karty, część mówi, a nie, to nie chcemy i my to szanujemy. Słuchajcie, bazówki, bazówki, bazówki i na koniec Lucas z Brazylii. Słuchajcie, czerwony Match Attax widzę tutaj. Też byśmy chcieli zacząć uzupełniać, ale nie mamy jeszcze albumu. Jeżeli u kogoś z Was jest album z Match Attax England, Premier League, bardzo prosimy, z chęcią wymienimy na inny album, których mamy dużo, tej edycji akurat nie mamy. I tu akurat mamy, słuchajcie, Olivera Giroud z Arsenalu.
Tu mamy, słuchajcie, siatkarzy. Jest Nowakowski i jest Bartman. Obawiam się, że ich nie mam w kolekcji. Będę miał wszystkie 7 asów teraz. Chyba tak jest, bo tych nazwisk nie kojarzyłem. Tu mamy Diarę, tu mamy Fajniego. Słuchajcie, Euro 2008. Jakie piękne, perełkowate karty. Kurczę, zaskakujesz nas, Pawełku, cały czas, na każdym kroku. No, niesamowity jesteś. Co wy tam w tej Rawie macie za układy, takie karty UEFA? Zobaczcie, tu jest z Portugalii Moreira, tu jest Nicolas Anelka z 2.8, tu jest 2.8 Raul. No piękna edycja. Tu jest 2.8, słuchajcie, Dariusz Dudka, nasza polska karta. Biegał po Austrii i po Szwajcarii. Teraz mamy, słuchajcie, Kerżakowa, jest Matisen, jest Fritz, Clemens, Andreas Isaksson ze Szwecji. On potem w Euro też był, jak pamiętacie. Potem jest Ricardo Carvalho z Portugalii i Andreas Iniesta z Hiszpanii. No piękna edycja, piękne karty. Przesuwamy dalej. Wyciągamy dalej. Nie wiem, jaka tam minuta jest na tym filmie, ale dobrze mi się z wami siedzi, fajnie mi się z wami rozmawia. Dlatego najprawdopodobniej tak mi się z wami normalnie rozmawia. To, że akurat jesteście po drugiej stronie monitora, no to tak jest skonstruowany ten kanał. Chwała dla internetu, czyli chwała dla Michała, że jest taka możliwość. Natomiast tylko, kochani, nigdy nie będę dzierżył złych komentarzy. Zanim coś głupiego napiszecie, to się zastanówcie, bo bardzo często takie osoby blokuję na kanale. Bo można hejtować, może się wam coś nie podobać, ale można to w kulturalny sposób skrytykować. A jakieś chamskie wstawki typu, nie wiem, coś tam ciota, coś takie, no aż wstyd to powtarzać, od razu to blokuję i tyle. Dlatego czasami warto się zastanowić, bo nieraz na tym naszym kanale można coś fajnego znaleźć. Już miałem taką sytuację, że ktoś do nas napisał na fejsie, że jakiś tam jego kuzyn napisał jakąś głupią historię, żebym go przywrócił czy coś. Takich rzeczy się już nie da zrobić na YouTube. Jeżeli ja was usunę, to już jakby ten kanał nie jest dla was. Okay? My tam z tego tytułu płakać bardzo nie będziemy. Natomiast wam, jeżeli da satysfakcję napisanie raz po bohaterzy tak zwane jednego postu, mi to nie przeszkadza, naprawdę. Natomiast nie pozwolę na to, żeby ktoś to czytał, żeby Gutkowi było przykro, nie? Można kulturalnie napisać, słuchaj Gutek, no słabo grasz w piłę, myślałem, że możesz grać lepiej. Ale już jakieś obraźliwe teksty, które świadczą albo o zazdrości, albo sam nie wiem o czym, to nie fajne jest wtedy. Okej, słuchajcie, jest Mexes, jest Alcantara, jest troszkę kart bazowych. Sorry za troszkę morałów, kochani, ale jakoś nigdy o tym nie rozmawialiśmy, nie wiedziałem. Tu będą naklejki Ligi Mistrzów.
Słuchajcie, też 9-10, czyli jest dalej ta edycja. Ja idę zobaczyć, jaki jest czas, kochani, bo najprawdopodobniej zrobimy dwie części. I w drugiej części będę w drugiej koszulce. To jest 18 minutka, czyli jeszcze, kochani, 2 minutki. Czyli jeszcze otworzę te naklejki od Piotrusia, a w drugiej części spotkamy się z drugą koszulką. Z koszulką Celticu Glasgow. Teraz jesteśmy w pięknej koszulce Irlandii. Barwy zbliżone do Zagłębia. Też jest miedziano, jest zielono, jest biało. Och, od razu się Monachium nam wychylił, zobaczcie. Monachium i zaraz Olympique Lyon, no pięknie. Słuchajcie, tutaj pięknie poukładany Arsenal. Tylko kleić. Liverpool. Liverpool, Liverpool, no pięknie, nasz ulubiony klub. Liverpool, Liverpool. Baty trochę Liverpool wczoraj dostał od Realu. Ciężko się patrzy, jak dwie fajne drużyny grają ze sobą, które się lubi, ale no sportowo Madryt był dużo lepszy. Chelsea, Chelsea. Znowu nasza fajna drużynka Chelsea, Chelsea. Szukam tylko, kochani, coś jeszcze na... Szukam, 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 szukam jeszcze coś na świecąco, bo tu już się Barcelonka zaczęła. Tu mamy, słuchajcie, Olympique Lyon. I chyba nam się nie zaświeci już w tej edycji nic. Natomiast zobaczcie, tych naklejek 9-10 mamy naprawdę sporo. Mamy również album. Trzeba będzie się zastanowić, czy czasem tego nie zaczniemy kleić. A jeżeli komuś z Was brakuje jakichś numerów naklejek, zapraszamy. Mamy naklejek bardzo dużo. Bardzo rzadko nas prosicie o naklejki. Kochani, idę się przebrać. Strasznie jestem ciekawy, jak będziemy wyglądać w Celticu. Pewnie nas w tej koszulce kibice Legii nie będą lubić, ale kochani, zobaczcie. Dobranoc, do widzenia. Zapraszam na drugą część.